Witajcie, drodzy słuchacze i widzowie, w kolejnym odcinku.
Dubienka 1792, żołnierz bił się nader uporczywie, czyli Kościuszko pod Dubienką. Obrady Sejmu Czteroletniego zaowocowały uchwaleniem Konstytucji 3 maja. Konstytucja i uchwały Sejmu Wielkiego wprowadzały szereg reform ustrojowych, skarbowych i wojskowych. Wydawało się, że Rzeczpospolita ma niepowtarzalną szansę podnieść się z upadku i odrzucić obce wpływy. Na to nie mogła pozwolić Rosja, która od wielu lat spychała Polskę do roli swego protektoratu. W odpowiedzi na konstytucję roku 1791 oraz reformy, 18 maja 1792 roku, na terytorium Polski wdarła się 100-tysięczna armia rosyjska. Pretekstem do interwencji w Polsce stało się dla carycy Katarzyny II zaproszenie zdrajców z Konfederacji Targowickiej. Tak rozpoczynała się wojna w obronie Konstytucji 3 maja. W obronie Konstytucji wojsko polskie, około 65 tysięcy, o wiele słabsze od nacierających Moskali, od razu przeszło do defensywy. Pomimo dysproporcji sił oraz zdrady dowódcy armii litewskiej, księcia Ludwika Wirtemberskiego, wojska Rzeczpospolitej broniły się nadspodziewanie skutecznie. Na czele armii polskiej stał książę Józef Poniatowski. Królewski bratanek pobił Rosjan w bitwie pod Zieleńcami 18 czerwca 1792 roku. Zwycięstwo to nie zmieniło jednak trudnej sytuacji polskich wojsk. Te nadal cofały się na zachód. Pod koniec czerwca 1792 roku w dowództwie polskim zapadła decyzja o podjęciu próby zatrzymania wroga na linii Bugu. Poniatowski podzielił wojska na trzy części. Jedną z dywizji dowodził Tadeusz Kościuszko, polski i amerykański generał, bohater wojny o niepodległość Stanów Zjednoczonych. To jemu już wkrótce przyszło stawić czoła nacierającym Rosjanom. Kościuszko miał do dyspozycji ponad 5000 żołnierzy i 24 działa. Na miejsce starcia wybrał wzgórza pod Dubienką. Rozłożył tam swoje oddziały, osłaniając je z prawej strony lasem i granicą austriacką, a z lewej bagnistą łąką i rzeką. Rozkazał również wykonać sieć umocnień polowych. Tak przygotowany postanowił wydać wrogowi bitwę obronną, której był mistrzem.